Zarabiasz, ciężko pracujesz, a na koniec miesiąca pieniędzy nie widzisz. Na tym filmie zdradzę Ci 6 powodów, przez które prawdopodobnie dalej jesteś biedny. I gwarantuję Ci, że znajdziesz w nich siebie. Słuchaj, pieniądze nie pojawiają się w życiu przypadkiem. Nie spadają z nieba i nie dostajesz ich tylko dlatego, że Ci się należy. Pieniądze są skutkiem Twojego sposobu myślenia, Twoich decyzji, Twoich codziennych nawyków. Od lat inwestuję w nieruchomości i uczę innych ludzi, jak zarządzać finansami, jak zarabiać, jak inwestować. I widzę to samo. Jedni mają własny portfel mieszkań na wynajem, własne firmy, wolność, a inni po latach są dokładnie w tym samym miejscu, kiedy zaczynali. Ale widzę też ludzi, którzy nawet nie zaczęli i nie zrobili niczego, żeby zawalczyć o swoją wolność, o swoją przyszłość. I wiesz co? Ci drudzy wcale nie pracują mniej, pracują czasami nawet ciężej, tylko nad rzeczami, które nie mają znaczenia. Tak samo jak na siłowni, możesz machać kijem od szczotki 2 godziny, ale nic z tego nie urośnie. Jeżeli chcesz efektu, musisz podnieść ciężar. Mięśnie rośnie wtedy, kiedy czuje ciężar. Tak samo w biznesie. Zarabia się więcej, kiedy rozwiązujesz większy problem. A w finansach tym ciężarem też są twoje nawyki. I dopóki ich nie zmienisz, zawsze będziesz biedny. Niezależnie od tego, czy wygrasz w totka, czy dostaniesz podwyżkę, czy zrealizujesz jednego świetnego flipa. Pieniądze tak szybko znikną, jak się pojawiły. Powód pierwszy. Nie czytasz książek. Wiedza to jest paliwo twojego rozwoju. Jeżeli nie dostarczasz jej regularnie, stoisz w miejscu. Nawet jeżeli czujesz, że idziesz lekko do przodu. Jeżeli nie sięgasz po książki o finansach, inwestowaniu czy rozwoju, a polegasz na tym, co powie znajomy albo zobaczysz przypadkiem w internecie, to twoja wiedza o finansach jest pełna chaosu i pełna dziur. Bo książki to jest skrót do sukcesu. Ich autor często spędził 10-15 lat, żeby odkryć zasady, które ty możesz sprawdzić, posiąść w kilka godzin. Jeżeli tego nie robisz, to decyzję podejmujesz na ślepo. Takie podejście sprawia, że wciąż stoisz w miejscu. Więc zamiast tego przez 20 minut dziennie, zamiast scrollować telefon, przeczytaj kawałek książki, 10 stron dziennie, to jedna książka w miesiąc. Nie musisz czytać, możesz słuchać, wystarczy godzinę dziennie. Jedna książka to jest jedno działanie. Z każdej książki wyciągnij jedną myśl i od razu ją zastosuj. Notuj, zapisuj najważniejsze wnioski. Po roku będziesz miał własny podręcznik bogactwa. Nieczytanie książek to nie jest drobna sprawa. To rezygnacja z rzeczy, która mogłaby zmienić twoje życie finansowe. To jest jakbyś próbował wygrać pewną grę, ale nie znasz jej zasad. Także jeżeli chcesz wyjść z błędnego koła ciągłego bycia biednym, zacznij czytać i działać krok po kroku. Kanał napędza inwestoro.pl. Działaj szybciej niż konkurencja i dokładnie wyceń każdą nieruchomość. Po drugie, wydajesz pieniądze spontanicznie, zamiast mieć plan. Jeżeli pieniądze pojawiają się na twoim koncie i równie szybko znikają, a ty kupujesz pod wpływem emocji, bo chcesz nagrodę teraz, to na koniec miesiąca, zanim się obejrzysz, wypłata stopnieje. Nowy telefon, wyjście na miasto, mały gadżet to jest szybka gratyfikacja i duży koszt dla budżetu. Pieniądze można porównać do ognia. Bogaci traktują je jak drewno w ognisku. Dokładają kolejne kawałki, a ogień rośnie i daje ciepło na długo. Inwestują, oszczędzają, budują majątek, który pracuje na nich nawet jeżeli oni śpią. A biedni traktują pieniądze jak benzynę. Szybki wybuch, dużo płomienia, a za chwilę już nie ma nic. A bez planu pieniądze zawsze znikną. Z planem mogą rosnąć, rosnąć i rosnąć, pracować cały czas dla ciebie. I wskazówki dla ciebie: miej plan zarządzania swoimi pieniędzmi, zanim dostaniesz wypłatę. Zaplanuj pieniądze tak samo jak planujesz rozpalanie ogniska. Najpierw spłata długów, mniej odsetek, spokojniejsza głowa. Fundusz awaryjny, czyli pieniądze na nieprzewidziane wydatki. Żeby twój ogień rósł zamiast gasnąć. Przyszłe projekty, pomysły, biznes, marzenia. Buduj aktywa, nie tylko wydatki.
Szukaj tego, co da ci stały dochód i tylko rośnie na wartości. Z mojego świata nieruchomości takim najbardziej oczywistym aktywem są nieruchomości na wynajem, często mieszkania na wynajem. Dlaczego warto? Bo dzięki nieruchomościom możesz budować kapitał szybciej niż tylko oszczędzając, a dochód z najmu dodaje stabilności portfela. Najem jest też dźwignią. Kupno mieszkania na wynajem generuje stały dochód i daje ci bezpieczeństwo finansowe. Dzięki temu możesz finansować projekty takie jak flipy. I podsumowując, bez planu pieniądze uciekają jak woda przez palce. A z planem zaczynają się mnożyć i budują twoją wolność finansową. A różnica między bogatymi a biednymi nie polega na wysokości zarobków, ale na tym, co robią z pieniędzmi, które mają. I jak wykorzystują nieruchomości, dochodowe inwestycje, żeby przyspieszyć budowanie portfela. I błąd 3. Nie liczysz swojego majątku netto. Co to oznacza w praktyce? Twój majątek netto to jest wartość twojego majątku po odliczeniu wszystkich twoich kredytów i zobowiązań. Jeżeli masz nieruchomości, samochody i różne aktywa, to ile byś wziął po ich sprzedaniu i po spłacie wszystkich swoich zobowiązań? Czyli tak naprawdę tyle, ile jesteś wart i to jest najbardziej miarodajny miernik twojego bogactwa. Jeżeli tego nie liczysz, to nie wiesz tak naprawdę, czy się bogacisz, czy tylko obracasz pieniędzmi, tak? Może być tak, że masz coraz więcej nieruchomości, ale masz coraz więcej zobowiązań i de facto twój majątek może stać w miejscu, a majątek brutto będzie rósł. Jeżeli twój majątek netto rośnie, to budujesz bezpieczeństwo i wolność. Możesz wtedy odkładać, realizować cele i marzenia. Jeżeli maleje albo jest bliski zero, to trzeba szybko działać. Spłacać długi, ograniczyć wydatki i zwiększać dochody. Bez tej wiedzy działasz po omacku i nie masz kontroli nad swoim finansowym kierunkiem. Ja pokażę Ci, jakiego narzędzia ja używam, które sam stworzyłem i pod spodem wrzucę Ci link poniżej do mojego arkusza, którego rekomenduję Ci uzupełnić. I warto jest to mierzyć przynajmniej raz w miesiącu, bo składniki Twojego majątku się mogą różnić, bo jeżeli masz konto w euro, to przeliczając to na jedną walutę, to ta wartość się różni. Jeżeli masz samochód, masz mieszkanie, to wartość mieszkania może iść do góry, wartość samochodu idzie w dół. Dzięki prostej tabelce widzisz, które decyzje przybliżają Cię do wielkiego celu, zwiększają Twój majątek, a które Cię oddalają. I czwarty częsty błąd. Otaczasz się złym towarzystwem. Mówi się, że jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. I to dotyczy właśnie pieniędzy. Jeżeli twoje otoczenie narzeka cały czas, że się nie da, to ty działasz tak samo. Jeżeli spotykasz się z ludźmi, spędzasz z nimi czas, którzy oszczędzają, inwestują, rozwijają siebie, swoje projekty, przejmujesz siłą rzeczy ich nawyki i sposób myślenia. Twoje decyzje finansowe są bardzo często odbiciem tego, kto jest obok ciebie. Twoje otoczenie działa jak filtr. Pesymiści będą ciągnąć ci w dół. Będą ci mówili, że oszczędzanie nie ma sensu, że flipy to już dawno się skończyły, inwestowanie to wielkie ryzyko, a sukces to kwestia szczęścia, bo komuś tam się udało. A ludzie z nawykiem działania będą rozmawiać o nowych możliwościach, pociągną ci w górę, podpowiedzą rozwiązania i zainspirują cię swoim przykładem. To od nich łapiesz sposób mówienia, podejmowania decyzji i sposób patrzenia na pieniądze. Więc zrób sobie rachunek towarzystwa, z kim spędzasz najwięcej czasu. Czy to są osoby, które wspierają twoje cele, czy cię od nich odciągają? Czy są oni w takim miejscu, do którego ty dążysz i w którym ty chcesz być? Bo jeżeli nie, to z nimi dalej nie zajdziesz. Więc zatem możesz dołączyć do grupy inwestorów, do klubów biznesowych, możesz słuchać podcastów, ale takich ludzi, którzy osiągnęli to, czego ty chcesz. Ja sam otworzyłem Property Master Club, żeby moich fliperów podciągać cały czas do góry, czyli dla osób, które zarobiły przynajmniej milion na moim systemie robienia flipów i dzięki temu, że oni są w tym systemie, możemy się wspólnie integrować, poznawać nowych ludzi, wymieniać doświadczeniem, każdy tam ciągnie siebie w górę. Kolejny duży błąd. Myślisz tylko krótkoterminowo. Kiedy Decydujesz się na natychmiastową gratyfikację, nowy telefon, wyjazd. To daje chwilową radość, ale nie daje ci zbudować wolności finansowej. Jeżeli tak zostanie i będziesz wydawać pieniądze na rzeczy, które nie pomogą ci zarobić w przyszłości i z czasem nie będziesz miał oszczędności ani kapitału na rzeczy, które naprawdę przynoszą pieniądze, czyli nieruchomości, własny biznes, nauka. Brak oszczędności generuje stres i ogranicza życie w przyszłości. W praktyce zastanów się nad każdym wydatkiem i niech będzie to inwestycja, która przyniesie długoterminowy zysk. Musisz patrzeć na osoby, które działają, jak one zaczynały, a nie jak one dzisiaj funkcjonują. No bo jeżeli patrzysz na mnie dzisiaj, to ja dzisiaj działam totalnie inaczej, mam inne wydatki, inny poziom życia niż wtedy, kiedy ja zaczynałem w nieruchomościach i zaczynałem swój pierwszy biznes. Ja wtedy nie kupowałem drugiego samochodu, nie kupowałem drugich zegarków, podróży zagranicznych, tylko wszystkie pieniądze, które zarabiałem, oszczędzałem i budowałem z tego kulę śnieżną. A dzisiaj z tej kuli śnieżnej, rozpędzonej, mogę konsumować i zwiększać jakość swojego życia. I błąd ostatni, czyli nie skupiasz się na budowaniu dodatkowego dochodu. Ale oszczędzanie oszczędzaniem, ale zwiększanie poziomu dochodów jest kluczem do bogactwa. Oszczędzania jeszcze nikt się nie stał milionerem, tylko z zarabiania, cały czas powiększania skali, zwiększania biznesu. Rosnące przychody tworzą fundament pod większe bezpieczeństwo finansowe i jeszcze szybsze budowanie majątku. Większy dochód to jest większe rezerwy, a te możesz reinwestować w kolejne projekty. I dzięki temu twój portfel inwestycyjny rośnie szybciej. To jest właśnie ta kula śnieżna, która się cały czas toczy, ale w dobrym kierunku. A dochód jest paliwem, które je napędza. I im go więcej, tym szybciej możesz skalować działania. I moim zdaniem nieruchomości nadają się idealnie do tworzenia dochodu dodatkowego, bo generują mało czasu, a tworzą w perspektywie duży zysk. Więc możesz zacząć od wyszukiwania okazji na rynku nieruchomości. Dzięki temu albo możesz zarabiać na sprzedawaniu tych okazji, czyli na sourcingu, albo na własnych flipach, robienie je samemu, co osobiście ci rekomenduję. Ta umiejętność przyda ci się także przy zakupie mieszkania na wynajem. Dzięki temu stopa zwrotu będzie wyższa, ponieważ jeżeli potrafisz kupić mieszkanie poniżej rynku, to ono będzie kupione o wiele bardziej korzystniej, więc stopa zwrotu będzie wyższa. No dobra, to dlaczego flipy? Jeżeli szukasz tego dodatkowego dochodu i myślisz o czymś więcej niż etat czy lokata, to flipy mogą być właśnie dla ciebie strzałem w dziesiątkę. Dlaczego? Bo to jest szybki i prosty sposób na pomnażanie kapitału. Kupujesz mieszkanie okazyjnie, remontujesz i sprzedajesz z zyskiem, a pieniądze wracają do ciebie z zyskiem w kilka miesięcy, a nie w kilka lat. I to jest idealny start, żeby sprawdzić, czy nieruchomości to jest rynek dla ciebie. Nie musisz od razu zakładać spółki czy kupować kilkunastu mieszkań. Zrób pierwszego flipa, możesz go zrobić na siebie, żeby sprawdzić, czy to jest dla twój biznes. Sprawdzisz realnie, ile naprawdę możesz zarobić. Nie musisz w tym celu rzucać tego, co zbudowałeś, być może twojej pracy, pozycji w biznesie. Możesz zacząć robić coś dodatkowego. Okej, pamiętaj, bogactwo nie rodzi się z samego oszczędzania. Powstaje również z możliwości generowania dodatkowego dochodu. Bieda rzadko wynika z jednej złej decyzji. To efekt złych nawyków, które powtarzasz miesiącami, a czasami latami. Twoja sytuacja finansowa to nie przypadek, to jest suma twoich wyborów. Ja często mówię, że to nie od ciebie zależy, czy urodzisz się biedny, ale od ciebie zależy, czy umrzesz biedny. Jeżeli to do ciebie trafiło, zostaw komentarz, subskrybuj ten kanał i daj lajka. I pamiętaj o pobraniu kalkulatora majątku netto.